Poranny gość Radia Doxa.
Gościem Radia Doxa jest dzisiaj Ryszard Grüner, dyrektor opolskiego KOWR-u. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W połowie marca rolnicy protestowali przed siedzibą KOWR-u w Opolu, wyrażając swoje niezadowolenie, jeśli chodzi o tempo przetargów na ziemię po spółce Top Farms. I wówczas w obecności ministra padło takie zapewnienie, że do 4 kwietnia część ziemi, dokładnie chodzi o 2900 hektarów, które obecnie znajduje się w użytkowaniu kombinatu w Kietrzu, zostanie wystawiona do przetargów. Czy rzeczywiście tak się stanie? Czy ten postulat zostanie, czy słowo zostanie dotrzymane?
Oczywiście słowo zostanie dotrzymane, z tym, że niecałe 2900 i o tym rolnicy doskonale wiedzą, bo część nieruchomości konieczny jest podział geodezyjny, ponieważ są to działki geodezyjne, które mają 50 i więcej hektarów, a zgodnie z ustawą my nie możemy dać do dzierżawy dla jednego rolnika większej nieruchomości jak półtorej średniej wojewódzkiej gospodarstwa rolnego. Na dzień dzisiejszy gospodarstwo rolne na Opolszczyźnie to jest 20 hektarów, więc półtora tej wartości to jest około 30 hektarów, czyli takie maksymalne kompleksy mogą być wystawiane do przetargu, więc musimy je podzielić, te działki, bo jak do tej pory no, dla Top Farmsu to nie był problem, jeżeli działka miała 50 czy 100 hektarów, bo oni i tak dużymi kompleksami się zajmowali.
No to dobrze, to jeśli nie 2900, to ile zostanie wystawionych w takim razie?
Na dzień dzisiejszy będzie to 2113 hektarów.
A panie dyrektorze, to w takim razie na dzisiaj co możemy powiedzieć, jeśli chodzi o ziemię po Top Farmsie? To znaczy, jaka część już trafiła do rolników indywidualnych, a jaka jeszcze jest w tej puli, którą wy dysponujecie?
Jeżeli chodzi o grunty przeznaczone z całego gospodarstwa Top Farmsu, czyli z 10 tysięcy hektarów, i tam było ustalone, że 5300 hektarów ma trafić do rolników indywidualnych, więc na dzień dzisiejszy rolnicy właściwie już wcześniej mieli, można powiedzieć, 560 hektarów, czyli ten pierwszy etap, który był ustalony, to już były umowy podpisane i następny etap, drugi etap był 1900, który aktualnie skończyliśmy i podpisaliśmy umowy, czyli patrząc na to, na dzień dzisiejszy to jest prawie 2460 hektarów jest podpisanych umów.
Mhm. I kolejne, czyli 2460 już jest w rękach rolników indywidualnych i do tego te ponad 2000.
Z rolników, tak. 2113 hektarów będzie wystawionych, to jest 120 nieruchomości. 40 nieruchomości to będzie licytacja, bo tak sobie też i rolnicy życzyli, zresztą i główne niezadowolenie, że powoli idzie.
No właśnie, o to chciałam zapytać się, panie dyrektorze, bo
Powoli idzie, bo przetargi ofert pisemnych niestety długo trwają, bo jest bardzo duże zainteresowanie rolników i na jedną nieruchomość jest po kilkadziesiąt ofert, więc te oferty trzeba zapoznać się z nimi, ocenić te oferty, stworzyć listę rankingową, więc to jest naprawdę, powiedziałbym, mrówcza praca, żeby doprowadzić do zakończenia taki przetarg.
No właśnie rolnicy mówią, że za wolno, a wy zwracaliście uwagę na to, że najpierw wolno, bo trzeba było ustalić konkretne zasady, co do których też niekoniecznie rolnicy się zgadzali. Później były te kwestie odwołań, więc jak rozumiem, co procedura administracyjna sprawia, że jest właśnie wolno?
No, myślę, że to jest naturalne, że od decyzji jakiegoś tam organu my, Polacy, mamy prawo się odwołać do organu wyższego szczebla po to, żeby no, można było sprawdzić, czy ci na dole nie nadużywają prawa i tak dalej. I tak samo jest u nas przygotowane, że jest dwustopniowa możliwość odwołania się. Pierwszy stopień odwołania to jest odwołanie do mnie, czyli do dyrektora oddziału. Każdy rolnik, który startuje do przetargu, który jest uczestnikiem przetargu, ma prawo się odwołać. Ja tutaj mam po 14 dni na rozpatrzenie tego odwołania. Jeżeli moje rozpatrzenie nie satysfakcjonuje tego rolnika, ma prawo się odwołać do dyrektora generalnego. No, dyrektor generalny z racji tego, że musi materiały ściągnąć, bo przecież rozpatruje się na podstawie ofert, tak? Czyli cała procedura musi być przejrzana przez pracowników.
No to ja jeszcze inaczej zapytam. Te 2460 hektarów, o których pan mówił, które są już w rękach rolników indywidualnych, to jak to czasowo trwało?
Tak?
Ile zajęło rozdysponowanie tych gruntów?
2 lata przeszło.
A jeśli chodzi o te kolejne 2000, które od 4 kwietnia będą przetargowo, jaki sobie czas zakładacie?
Mam nadzieję, że uda nam się zakończyć do końca tego roku, z racji tego, że my cały czas szkolimy rolników, bo na początku dużo było ofert niekompletnych, źle wypełnionych, ponieważ rolnicy nie potrafili dać sobie rady z wypełnieniem oferty. I tak przyjęliśmy taką zasadę, że przed każdym przetargiem jedziemy, na przykład jeżeli to jest gmina Głubczyce, no to jadą nasi pracownicy i szkolą rolników, jak wypełniać te oferty, tak żeby jak najmniej pracy miała też ta komisja, bo później Ktoś się pomyli w ofercie, no to trzeba go wzywać do wyjaśnienia, co to słowo znaczy i tak dalej, więc ucieka nam czas. Więc tutaj te szkolenia cały czas organizujemy i widzimy, że jest naprawdę tutaj efekt tych szkoleń.
Mhm. Ale tak zupełnie obiektywnie patrząc, myśli pan, że rzeczywiście jest szansa, żeby te ponad 2000 hektarów do końca tego roku znalazły się w rękach rolników indywidualnych?
Mam taką nadzieję, bo sami rolnicy widzą, że jeżeli zaczynają się odwoływać, my staramy się to robić precyzyjnie, dokładnie, bo niekiedy o tym, kto zostaje wyznaczony na dzierżawcę, decydują setne części punktu, więc staramy się to naprawdę robić bardzo dokładnie. I tutaj, jeżeli nie ma konkretnych argumentów dany rolnik, to nie powinien się odwoływać, bo on robi krzywdę innym rolnikom, bo jak gdyby rozstrzygnięcie tego przetargu zatrzymujemy i no, ucieka czas, bo trzeba rozpatrzeć tą.
Rolnicy w trakcie tego marcowego protestu mówili nie tylko o tym, że chcą, żeby przyspieszył cały proces przetargowy i żeby ta ziemia szybciej trafiała do rolników indywidualnych, ale mówili też o innych postulatach, między innymi wstrzymanie tworzenia ośrodków produkcji rolnej czy wstrzymanie <clears throat> przekazywania gruntów rolnych spółkom Skarbu Państwa. Panie dyrektorze, jak to wygląda, jeśli chodzi o pozostałą część tej ziemi, która po Top Farmsie została? Co się z nią dzieje?
Jeżeli chodzi o, bo tak jak powiedziałem już wcześniej, 5300 to jest tylko mogą startować do tego rolnicy indywidualni, bo przed każdym przetargiem jeszcze, bo nie wspomniałem o tym, są kwalifikacje, tak? Czyli rolnik musi udowodnić, że jest rolnikiem, krótko mówiąc, że nie jest przedsiębiorcą i tak dalej. Więc na tej podstawie jest dopuszczany później do przetargu.
Do przetargów.
I te 5300 to jest tylko dla rolników. Natomiast 4700, takie było ustalenie jeszcze z ministrem Kowalczykiem, że pozostanie do dyspozycji spółek Skarbu Państwa, KOWR-u, żeby zagospodarować te grunty. Oczywiście zgodnie z polityką rolną państwa. Na dzień dzisiejszy myślę, że wszyscy wiemy, bo media o tym dość głośno mówią, że brakuje nam na przykład hodowli, że załamała się hodowla trzody chlewnej bydła i tak dalej. Więc naturalną rzeczą jest, że minister rolnictwa chce zachęcić do rozwijania tej produkcji albo do zatrzymania likwidacji produkcji. Stąd właśnie między innymi OPR-y, o które pani redaktor pyta. OPR-y to jest nic innego jak ośrodki produkcji rolnej, które Będą miały do dyspozycji obiekty budowlane, plus do tego grunty rolne i na tych gruntach rolnych będą musiały utrzymać określone stado zwierząt.
I zdaje się, że na tych terenach po spółce Top Farms mają powstać dwa OPR-y.
Tak, mają powstać dwa OPR-y, między innymi dwa OPR-y, które mają się zająć hodowlą.
Mhm.
My tutaj nie wyznaczamy, że ma to być hodowla bydła, bo równie dobrze któryś z rolników, bo tutaj również do tych OPR-ów mogą startować do przetargu rolnicy. To nie jest zablokowana ziemia tylko dla kogoś tam z zewnątrz, jak tu niektórzy próbują mówić, że to jakiś tam kapitał zachodni będzie przejmował.
Mhm.
Absolutnie nie będzie dopuszczony tutaj kapitał.
Ale wy jesteście jeszcze przed konkursem na utworzenie OPR-ów, tak?
Przed konkursem dokładnie.
Bo to wy będziecie wyznaczać kryteria i to wy będziecie przeprowadzać konkurs, tak?
Tak, tak. Kryteria zgodnie z rozporządzeniem ministra rolnictwa.
Ale to kiedy możemy spodziewać się ogłoszenia tego konkursu?
To trudno jest mi odpowiedzieć, bo czekamy właśnie na zatwierdzenie jak gdyby tych dwóch OPR-ów przez ministra rolnictwa, czyli to, że bo my jakieś tam założenia przyjęliśmy, że to jest na przykład tam 450 hektarów jeden, 1800 drugi, tak, czy tam 1500 drugi.
Mhm. No to ja zapytam inaczej, panie dyrektorze, bo takie informacje też się pojawiały. Czy jest możliwość, że spółka Top Farms będzie kontynuować swoją działalność, ale już w postaci właśnie utworzenia takiego OPR-u?
Jeżeli przystąpi do przetargu, bo jest osobą prawną, która jest zarejestrowana u nas w KRS-ie, więc ma prawo też przystąpić.
No wiele wskazuje, że tak, bo władze spółki mówią o tym, że to jedyna szansa, żeby kontynuować działalność i przede wszystkim uchronić przed zwolnieniem ponad 200 pracowników.
No, nie wiem, czy ponad 200, to już nie będziemy liczyć tutaj tych wszystkich pracowników, natomiast chodzi przede wszystkim o to, że my nie blokujemy dostępu do przetargu. Jest to przetarg nieograniczony. Mogą startować zarówno, tak jak tu pani redaktor wspomniała, przedsiębiorcy, którzy już mieli te grunty, czyli Top Farms może do tego przetargu wystartować, mogą inne spółki wystartować, które prowadzą działalność rolniczą i działalność hodowlaną, bo tam będziemy wymagać też, że to nie, że przyjdzie ktoś i jeszcze nigdy hodowli nie prowadził i już chce grunty i że on będzie hodowlę prowadził. Musi określony czas mieć tą hodowlę już i na określonym poziomie, więc to nie jest tak, że przyjdzie ktoś nowy czy nowo założona spółka i wystartuje do przetargu. Musi to być doświadczony albo przedsiębiorca rolny, albo rolnik indywidualny, który też ma prawo wystartować do takiego przetargu.
Mhm. To jaki jest...
I wtedy tutaj, może jeszcze dodam, i w takim przypadku on nie ma jak gdyby ten rolnik tej blokady 300 hektarów, gdzie jest zapis w ustawie o ustroju rolnym, że gospodarstwo rodzinne to jest 300 hektarów.
To jeszcze chwilę na ten temat porozmawiamy, ale już w internecie Ryszard Grüner, dyrektor opolskiego KOWR-u, jest moim gościem. Pozostanie nim także w internecie, zatem słuchaczom radia dziękujemy i kontynuujemy naszą rozmowę. Panie dyrektorze, to może najpierw jeszcze uściślimy, bo mówi pan 4700 hektarów.
Tak.
To znaczy, że na tym terenie dwa OPR-y zostaną utworzone, czy mówimy o mniejszym obszarze?
O mniejszym obszarze, bo oprócz tych dwóch OPR-ów jeszcze część z tych 4700 hektarów już zostały podpisane umowy ze spółkami kowrowskimi, gdzie właścicielem jest KOWR w 100%.
O jakich spółkach w takim razie mówimy?
Rozmawiamy o tak zwanych spółkach strategicznych dla funkcjonowania rolnictwa. To jest spółka OHZ z Głogówka, gdzie oni zajmują się hodowlą, nie chowem, a hodowlą krów. Jest to rasa biało-czerwona czy czerwono-biała, już teraz mogę pomylić tą kolejność. I tutaj oni prowadzą prace hodowlane, czyli starają się wypracować jak najlepszy materiał nawet dla rolników indywidualnych, bo sprzedają na przykład swoje jałówki później i rolnicy mogą zakupić je do swoich hodowli, do swoich stad, jako to stado podstawowe. I oprócz tego, że zajmują się tą hodowlą krów, to mają jeszcze hodowlę zachowawczą trzody chlewnej, konkretnie rasy polskiej PBZ, Polska Białowieża Wisłoucha. Jest to hodowla zachowawcza, żebyśmy nie stracili tych naszych genów, jeżeli chodzi o hodowlę trzody chlewnej.
To jest jedna spółka, z którą umowa już została podpisana.
Tak. Druga spółka jest to Plantico, jest to też spółka, w której 100% udziałów ma KOWR i ta spółka zajmuje się z kolei produkcją warzyw i nasion dla warzyw. Dlaczego akurat ta spółka? Chociażby to, o czym pani wcześniej wspomniała, czyli to, żebyśmy mogli zaproponować pracę rolnikom, bo to też rolnicy, którzy pracowali do tej pory w Top Farmsie, więc No, produkcja warzywnicza jest to produkcja intensywna, gdzie potrzeba jest duży nakład pracy, w związku z tym ci pracownicy będą mogli znaleźć tam pracę.
Ale nie wiemy jeszcze, o jak dużej liczbie pracowników mówimy.
No, trudno jest powiedzieć o jak dużej liczbie pracowników, bo oni jeszcze tych gruntów nie przejęli, dopiero przejmą od 30 listopada.
Mhm. No właśnie, bo ta dzierżawa, jeśli chodzi o Top Farms, jest właśnie do 30 listopada, czyli rozumiem, że...
Nie dzierżawa, dzień wydania, bo dzierżawa się skończyła już 2 lata temu, można powiedzieć.
Czyli tutaj mówimy o takiej decyzji stricte administracyjnej, tak?
Administracyjnie, tak, o przekazaniu gruntów i na dzień dzisiejszy na pewno jest jest uchwała walnego zgromadzenia spółki Plantico, która otworzy zakład opolski, czyli na Opolszczyźnie.
I wtedy... Mhm.
Jak on się będzie nazywał, to jeszcze tak, od początku grudnia zacznie swoją działalność ten zakład.
Rozumiem, ale od początku grudnia, jak rozumiem, tak? I podobnie jest w przypadku OHZ-u Głogówek.
OHZ już istnieje i on przejmie grunty łącznie też z zabudowaniami. Wiem, że trwają rozmowy pomiędzy właśnie OHZ Głogówek i Top Farmsem na temat odkupu części też i zwierząt od Top Farmsu przez właśnie spółkę z Głogówka po <clears throat> to, żeby właśnie nie było konieczności jakiejś później odstawy zwierząt do rzeźni i tak dalej.
Głogówek. Mhm. To mam rozumieć, że w takim razie OPR-y formalnie też zaczną funkcjonować od 1 grudnia?
Tak chcemy, żeby tak było, stąd te przetargi czekamy właśnie na decyzję pana ministra. Mam nadzieję, że ona będzie w przeciągu najbliższych tygodni i wtedy ogłosimy przetarg na OPR-y.
No to mamy nowe informacje, jeśli chodzi o kwestię ziem po Top Farmsie. Jak słyszeliśmy, ten postulat, czy ta obietnica, na którą władze KOWR-u umówiły się z rolnikami, czyli czwarty dzień kwietnia i przekazanie kolejnych terenów właśnie do przetargów. Ten postulat zostanie zrealizowany. Dzisiaj ze szczegółami na naszej antenie Ryszard Grüner, dyrektor opolskiego KOWR-u. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę.
Dziękuję pani.